Jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni za każde dobre słowo, za każdą kanapkę, którą uchodźczynie i uchodźcy dostali na przejściach granicznych.
Demonstracja w 3 lata po inwazji Rosji na Ukrainę.
Nie dajmy się podzielić! Nie dajmy się podzielić!
I atmosfera, która wyraźnie się zmieniła.
Czuję na ulicach, że jednak są bardzo dużo nieprzyjemnych rzeczy.
Niech wyjeżdżają z powrotem na Ukrainę, niech chłopaki idą walczyć.
Co się słyszy?
Żeby na Ukrainę wszyscy.
Skąd ta zmiana?
Roszczeniowi i tak dalej.
Ile w tym prawdy, a ile propagandy?
Propaganda rosyjska bardzo aktywnie i skutecznie działa.
Przyjrzymy się mitom.
Nie jest wdzięczny, który tu w Polsce komuś zabiera pracę, pieniądze.
Pokażemy liczby i przytoczymy fakty.
Dziękujemy!
Zapytamy, dlaczego coraz więcej z nas odwraca głowę, gdy sąsiad jest w potrzebie.
Nie wiem, gdybyście nie my wtedy, co by spotkało naszych uchodźców, co by spotkało naszych ludzi.
Ja będę pamiętała to przez całe życie, bo
Cofnijmy się o 3 lata. Chaos pierwszych dni wojny. Fala ukraińskich uchodźców zalewa granicę z Polską.
oni płakali, dziękowali, płakali, dzieci, dorośli byli pod ogromnym wrażeniem tak dużego wsparcia i solidarności.
Wspomina Natalia Panczenko, liderka społeczności ukraińskiej w Polsce, posiadająca od wielu lat także polskie obywatelstwo. Wśród tej fali była Maria Czuj z 9-letnim wówczas synem Maksymem. Gdy wybuchła wojna, mieszkali koło lwowskiego lotniska. To miał być dzień jak każdy inny.
Pierwsze co to usłyszałam, tam wybuch, nie?
Rakieta.
Tak, 25 po czwartej rano. Boże, co to się dzieje? No po prostu myślałam, nie wiem, jakiś samolot spadł czy coś. A jak już włączyłam telewizor, tak, to no szok. Mówię, Boże, jaka wojna.
Po podróży samochodem i 25-kilometrowym marszu dotarli do granicy z Polską.
Ja aż w szoku byłam normalnie. Jedzenie, namioty, ciepłe danie, wszystko, pampersy. Radość gdzieś tu, że te dzieci po prostu już mają jakieś, nie wiem, jedzenie, ciepło.
To było dla was ważne, że Polacy pomogli wam wtedy?
No oczywiście.
Ich historię pokazywaliśmy już 3 lata temu w Czarno na Białym.
Dawaj, Maksymku, jakie сьогодні число?
Maria spod Lwowa wraz ze swoim 9-letnim synem trafiła do sadownika spod Grójca.
Pan Witold, przedsiębiorca spod Grójca, przyjął ich, podobnie jak 80 innych osób, w kwaterach, które służyły wcześniej jego pracownikom.
To u nas w tym miejscu było ponad 40 dzieci.
Wszyscy obdarowani.
To pan miał tutaj normalnie małe przedszkole.
Właśnie tu, gdzie siedzimy, to był kącik taki z zabawkami dla tych najmłodszych.
Co jeszcze lubisz robić tutaj?
Grać piłkę, grać na komputerze.
12-letni dziś Maksym przyznaje, że początki w Polsce nie były łatwe.
Na początku tylko było, że tam po co przyjechaliście, o takie, ale mamie mówiła nie zwracać na to uwagi.
Do szkoły kiedy, Maksimku? Jutro.
Jego mama wspomina, że w szkole było mu ciężko. Wtedy słabo mówił po polsku i zdarzało się, że koledzy mu dokuczali.
Przyszedł pierwszy dzień, wrócił do domu i powiedział tak: mama, ja jutro tam nie idę.
Płacz.
Tak.
Raz nie wytrzymał. Była bójka?
Było raz. Na wycieczce.
O co?
Mówili, że tam Ukrainę podzielą na dwie strony, Rosji i tam jeszcze komuś.
I co, przewaliłeś? Ale jemu przewaliłeś, czy...
Tak, ja.
Tak?
Tak, i tam od razu pani dyrektor była.
Ale wtedy, na początku, czuć było też wsparcie.
Praktycznie nie ma dnia, aby ktoś czegoś nie przywiózł.
Witek, masz co im dać na obiad, to ja tam 5 kg schabu dam. Inny jakieś tam brat cioteczny, drugi jabłka.
Jak ten stosunek się zmienił? Polaków do Ukraińców?
No wszyscy to widzimy. Dzisiaj, jeśli bym wyruszył z jakąkolwiek zbiórką, byłoby to niemożliwe.
Nie?
Nie. Nie.
Spadek sympatii Polaków wobec ukraińskich uchodźców widać w tych cyklicznych badaniach CBOS-u. Na zielono zaznaczono na grafice odsetek osób, które na pytanie o to, czy Polska powinna przyjmować ukraińskich uchodźców, odpowiedzieli tak lub raczej tak, a na czerwono, że nie lub raczej nie. W marcu 2022 roku, a więc zaraz po pełnoskalowej inwazji, poparcie dla przyjmowania Ukraińców było rekordowe. Tak i raczej tak odpowiedziało 94% badanych. Tylko 3% powiedziało, że nie lub raczej nie i 3% badanych nie miało zdania. Wyraźnie widać, że wraz z upływem czasu liczba osób niechętnych uchodźcom rosła. Zauważmy, że na wykresie linia koloru czerwonego jest coraz wyżej, a więc przybywa osób niechętnych przyjmowaniu uchodźców z Ukrainy. Pod koniec zeszłego roku nastawienie do uchodźców z Ukrainy wróciło praktycznie do poziomu sprzed rosyjskiej inwazji.
Emocje opadły i Polacy patrzą bardziej, nazwijmy to, pragmatycznie.
Mówi dr Ernest Wyciszkiewicz z Centrum Mieroszewskiego, które przeprowadziło na reprezentatywnej grupie 1000 Polaków szczegółowe badania na temat tego, jak postrzegamy Ukraińców.
Ukraińcy stali się częścią społeczeństwa polskiego. To bardzo charakterystyczne, że coraz rzadziej ludzie mówią w ogóle uchodźcy o nich. Jakby ten termin jakoś spontanicznie odchodzi. To są nasi współpracownicy, to są ludzie, którzy nas obsługują w sklepie, pracują na polskich budowach.
Według informacji przedstawionej w styczniu w Sejmie przez rząd, w Polsce mieszka oficjalnie około 1,5 miliona Ukraińców. Mniej więcej około 1/3 to ci, którzy przyjechali jeszcze przed wojną. 2/3, czyli prawie milion osób, to uchodźcy wojenni. Na podstawie specjalnej ustawy pomocowej uchodźcy mają nadany numer PESEL z dopiskiem UKR. Ukraińscy uchodźcy legalnie przebywający w Polsce mogą pracować i uczyć się, korzystać ze świadczeń rodzinnych i socjalnych, opieki zdrowotnej, wsparcia w zakresie zakwaterowania i wyżywienia, mogą też prowadzić działalność gospodarczą. Spontaniczne skojarzenie Ukrainiec to kto?
No tu jest niestety negatywne jednak, na słowo roszczeniowość. Ono się bardzo wybija. Znaczy, że w mniemaniu Polaków Ukraińcy za dużo oczekują, a za mało przynoszą.
Część mieszkalna, w której oni sobie tu gotują na kuchniach.
Nie wiem, o jakie socjale chodzi. Tak naprawdę ja jak przyjechałam tu, otrzymałam 300 zł jednorazowa ta pomoc, no i tyle. Nic więcej.
A później musiała pani pracować, odprowadzić podatki i dopiero wtedy dostała pani jakiś socjal.
Tak, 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 tak.
Ona pracuje w tutejszej szkole.
Służę jako pomoc, jako tłumacz dla dzieci z Ukrainy i też pomagam w sekretariacie.
Oni bardzo dużo pracują i wykonują pracę te, które w Polsce Polacy nie chcą wykonywać. Te sady, uprawy można było zaorać, bo nikt tego by nie zebrał.
Czy pani płaci podatki?
Oczywiście.
No, ale pytają się o to panią, czy pani płaci podatki w Polsce?
Tak, bardzo dużo. No bo pani tu siedzi, otrzymuje po prostu 800 plus.
Mama Maksyma, podobnie jak rodzice innych ukraińskich dzieci uczących się w polskich szkołach, ma prawo do świadczenia 800+. Według danych przesłanych nam przez ZUS, 800+ wypłacono w zeszłym roku na prawie 350 tysięcy ukraińskich dzieci i był to koszt prawie 3 miliardów złotych. Biorąc pod uwagę, że łączny roczny koszt programu to 66 miliardów złotych, wypłaty na ukraińskie dzieci stanowiły około 5% jego budżetu. Czy Ukraińcy płacą w Polsce podatki?
Tak.
Mówi Julia Bogusławska, założycielka Fundacji Ukrainka w Polsce, która wspiera aktywność zawodową uchodźców z Ukrainy.
Zdecydowanie i bardzo dużo, dlatego że 78% prawie Ukraińców pracuje.
Te same dane przytaczał w Sejmie wiceminister pracy.
Absolutna większość obywateli Ukrainy, którzy przebywają w Polsce, pracuje. Ten poziom, wskaźnik aktywności zawodowej Ukraińców w Polsce wynosi według danych NBP 78%.
Są więc ubezpieczeni w ZUS i płacą podatki.
Od połowy 2022 roku do dziś otworzyło się prawie 70 tysięcy ukraińskich przedsiębiorstw, przeważnie przez kobiety ukraińskie.
Jednoosobowe działalności gospodarcze, tak.
Jednoosobowe to jest główna masa tych działalności, ale dziewczyny się rozkręcają, zajmują się różnymi tematami.
Rozkręcają się i to widać we wpływach z podatków. Poprosiliśmy Ministerstwo Finansów o dokładne dane. To wpływy z podatków PIT i VAT od obywateli Ukrainy z trzech ostatnich lat. W sumie to prawie 5 miliardów złotych z tych dwóch podatków. Biorąc pod uwagę tylko zeszły rok, wpływy Skarbu Państwa z tych dwóch podatków to 466 miliardów złotych. Wpływy od Ukraińców stanowiły więc 0,5% tej kwoty.
Większość osób, które są moimi podopiecznymi, ale już setki ludzi przeze mnie przyszły, nie znam żadnej Ukrainki, która by nie pracowała albo nie byłaby w aktywnym poszukiwaniu pracy.
Ukraińscy uchodźcy mają na takich samych zasadach jak Polacy dostęp do opieki medycznej. Na opiekę zdrowotną uchodźców z Ukrainy wydajemy rocznie kilkaset milionów złotych. To wydatki, które ponosiliśmy w trzech ostatnich latach. W sumie od początku inwazji to ponad 2 miliardy 100 milionów złotych.
Czyli czy przez 3 lata tyle zapłaciliśmy za leczenie Ukraińców w Polsce.
Mówi rzecznik Ministerstwa Zdrowia Jakub Gołąb. Z drugiej strony przybyło nam lekarzy i pielęgniarek. Ministerstwo wydało obywatelom Ukrainy ponad 6 tysięcy pozytywnych decyzji dotyczących prawa wykonywania zawodu dla lekarzy i dentystów i prawie 3 tysiące decyzji dla pielęgniarek i położnych. Ale dostęp do służby zdrowia budzi emocje także z innego powodu.
Pojawiały się w różnych miejscach w Polsce te same legendy miejskie.
Ukrainiec bez kolejki do lekarza.
Do kolega w Sorze. Moja koleżanka była z córką na Sorze i wpadła Ukrainka ze swoim dzieckiem, została przepuszczona bez kolejki. I ta sama historia w kilku miastach.
Czy Ukraińcy mają pierwszeństwo w kolejce do lekarza?
Nie, ja nie. <laughs> Nie. Ja na przykład jak jadę z Maksymem, no to jestem zapisana na godzinę, przychodzę, jak przede mną są osoby, no to siadam i czekam.
Tak? Weryfikujemy tezę w Ministerstwie Zdrowia. Ukraińcy mają dostęp do leczenia bez kolejki. Przed Polakami.
Absolutnie nie jest to prawda.
Tymczasem dostęp do opieki zdrowotnej, jak twierdzi Panczenko, stanowi ważną pomoc na przykład dla matek z dziećmi.
W wielu przypadkach nie to, że nie ma jej domu fizyczny, nie ma miejscowości, z której pochodziła. Zostało wszystko przez Rosjan zrównane z ziemią. A w Polsce taka osoba słyszy, że wypalaj na Ukrainę, że tam już wojny nie ma, możesz jechać pod ruskie bomby, nie jesteś nam tu potrzebna, bo jesteś roszczeniowa. Że ona, płacąc w Polsce podatki, jak jej dziecko ma gorączkę 40 stopni, raczyła pójść do lekarza? To jest roszczeniowe?
Spójrzmy zatem na konkretne liczby. To według informacji przesłanej nam przez ZUS kwoty, które w zeszłym roku wypłacono Ukraińcom na różnego rodzaju świadczenia. W sumie to około 850 milionów złotych. Z drugiej strony sporo zarabiamy na handlu z Ukrainą. Wymiana handlowa z tym krajem wypada dla nas korzystnie. Co roku więcej eksportujemy niż importujemy. Więc bilans handlowy jest dodatni. W ubiegłym roku 36 miliardów złotych na plus.
Relacje handlowe bardzo dobre, bo z dużą nadwyżką handlową przez ostatnie 3 lata. Firmy ukraińskie, Ukraińcy, którzy wypełniają wiele luk na polskim rynku pracy. No i nagle widzimy tego rodzaju odpowiedzi, które wskazywałyby, że Polacy nie mają zielonego pojęcia w ogóle, że jest coś nas łączy. Patrzyłem na to i nie rozumiałem.
Bo z badań przeprowadzonych przez Centrum Mieroszewskiego wynika, że wyraźnie dostrzegamy to, że Ukraińcy są pracowici, ale jednocześnie mamy wątpliwości odnośnie wynikających z tego praw.
Pojawiły się różnego rodzaju, prawda, zapytania, czy pomoc jest nie za duża na przykład, czy Polacy nie są aby dyskryminowani, czy może te przywileje dla Ukraińców nie są zbyt wysokie.
Sami Ukraińcy przyznają, że w związku z tym coraz częściej odczuwają wrogie nastroje.
Spotykałem się z takimi sytuacjami, że tam mówią do osób tam
Jak? No niech pani powie.
z Polski, tak, że Polska to są dla Polaków i tak dalej. Ja w swój adres nie słyszałam nigdy takiego.
Jest coraz więcej takich sytuacji, łącznie z tym, że widząc ich na miejscu pracy, ludzie do nich mówią, że oni tu siedzą na zasiłkach i że nie płacą podatków w Polsce, co jest przecież hipokryzją. Widzisz pracownika, który wykonuje pracę, ale ludzie, nie wiem, ludzie nie myślą logicznie.
Panoszą się, że są głośni. O, jeszcze to, że są bardzo głośni, głośniejsi od nas.
Słychać ich w tramwaju, w autobusie, wszędzie.
Tak.
Odebrałam telefon od mamy, zaczęłam rozmawiać po ukraińsku i tego już było wystarczająco dla pijanego pana, żeby zacząć mnie wyzywać na cały tramwaj.
Co wyzwał?
Że jestem banderowską i że mam spać na Ukrainę, bo mi rozwali łeb.
Zdaniem Ukraińców duża część hejtu wobec nich jest wynikiem rosyjskiej propagandy w internecie. Dzielenie nas i Ukraińców jest na rękę Kremlowi, bo gdy jesteśmy skłóceni, jesteśmy słabsi.
Zawsze, gdy pojawiają się napięcia polsko-ukraińskie, rosyjska dezinformacja wchodzi do gry, bo ma stworzony jakby gotowy materiał, prawda? Chodzi tylko o to, żeby wzmacniać, żeby wpuszczać w media społecznościowe jakieś informacje, jakieś legendy, jakieś memy, prawda?
Dolać oliwy do ognia. Na przykład według statystyk w zeszłym roku to Ukraińcy najczęściej ze wszystkich obcokrajowców byli podejrzewani w śledztwach o popełnianie przestępstw w Polsce. Potem kolejno Gruzini, Białorusini i Mołdawianie. Prawie 10 tysięcy podejrzanych. To rzeczywiście robi wrażenie, ale pamiętajmy, że Ukraińców jest w Polsce 1,5 miliona. Nic więc dziwnego, że w statystykach będą na pierwszym miejscu.
Bardzo jest rozkręcana narracja drogich ukraińskich samochodów. Jak ja wysiadam ze swojego samochodu, który kupiłam w Polsce, za zarobione w Polsce pieniądze, odprowadzone w Polsce podatki, ale będę rozmawiać z mamą, to też oberwę.
Nie da się ukryć, że na polskich drogach przybyło aut na ukraińskich rejestracjach, w tym także luksusowych. Te zdjęcia nagraliśmy na ulicy w Warszawie w zwykły dzień.
Więc mam takie pytanie, czym oni mieli uciekać. Nikt nie mówi o tym, że ci, co przyjechali drogimi samochodami, tak samo robią zakupy od Żabki do potężnych nieruchomości i inwestują w biznes w Polsce, z czego gospodarka może się wzbogacić.
To, że mam samochód, no mam, no. To znaczy, że ja też do tego czasu w Ukrainie pracowałam, zarobiłam, kupiłam jak normalny człowiek.
No bo pani jest prawniczką z wykształcenia.
Tak, tak.
Ale jak widać, wcale nie luksusowy samochód ucierpiał właśnie, kiedy pojechała nim do stolicy.
Pojechaliśmy do Warszawy do dentysty, nie? A mam samochód na ukraińskiej rejestracji, na ukraińskich tablicach. Wracam od dentysty, mam dwa koła przebitych, nie?
Naprawdę?
Tak, no i jest napisane takim tym farbą, że z Polski. No to tak, no przykre.
Pani popisali auto?
No.
Co niemiłego może usłyszeć dzisiaj Ukrainiec na ulicy?
No bardzo dużo niemiłych rzeczy. Ze startu, jeżeli jest mężczyzną, jest wysyłany na front.
Widok ukraińskich mężczyzn na naszych ulicach, jak wynika z badań, wzbudza w nas silne emocje.
Dlaczego on nie walczył? Prawda? No, widzimy faceta, który jest w Polsce, prawda, pije kawę w Warszawie. Dlaczego nie walczy? Dlaczego nie jest na froncie?
Nasz tata nam przygotował jakieś tam jedzenie. Jeszcze nawet nie zdążyłam zobaczyć.
Mąż Marii Czuj jest w Polsce. Wojna zastała go tu, gdy pracował. To ona nalega, aby nie wracał.
Ja mówię, no słuchaj, no nie może być tak, że wszyscy, chociaż ty jeden tu zostań. No a on mówi, no a jak Maksym będzie patrzeć na to, że ja nie jadę, że ja nie bronię Ukrainy, jak ja jemu przykład podaję, tak?
Na wojnie walczą już jego trzej bracia. Gdyby zginęli, to on będzie musiał utrzymać ich rodziny. Został i pracuje, ale Maria przyznaje, że gdy przychodzi weekend i jedzie do centrum handlowego, on zostaje w domu.
On nie chce ze mną jechać.
Bo się boi.
Nie to, że się boi, po prostu mówię, ja wiem, że na mnie, po prostu patrzą mnie tak jakby, no bo co ja tu robię? Jestem zdrowym mężczyzną, co ja tu robię, tak? No i
Wstydzi się.
no tak.
Sława Ukrainie!
Zdaniem liderki ukraińskiej mniejszości wpływ na emocje ma też trwająca kampania wyborcza.
Przed kampanią wyborczą jeszcze kilka miesięcy temu było zupełnie inne nastawienie niż teraz. To się nasila z miesiąca na miesiąc.
No i myślę, że do maja będzie wrzało.
Niedawno odczuła to na własnej skórze, po tym jak w wywiadzie dla ukraińskiej telewizji przestrzegała przed ksenofobią.
Rozchytuwać
Podsycanie wrogości między Ukraińcami a Polakami jest już bardzo niebezpieczne, przede wszystkim dla Polski, bo to na terenie Polski zaczną się bójki, bo to na terenie Polski zaczną się podpalenia sklepów, domów.
Konfederacja od lat ostrzega, że masowy napływ cudzoziemców to przemoc.
Za te słowa domagano się jej deportacji.
Wzywam ministra spraw wewnętrznych i administracji do natychmiastowego, przymusowego wydalenia Natalii Panczenko z terytorium Polski ze względu na zagrożenie.
Jaka była pani reakcja?
Ja powiedziałam, o znowu? Bo w poprzedniej kampanii wyborczej Konfederacja już to robiła, już wtedy domagała się pozbawienia mnie karty pobytu. W tej kampanii wyborczej Konfederacja znowu gra na hasłach antyukraińskich, domaga się mojej deportacji. Prawda jest taka, że obywatela Polski z Polski nie da się deportować.
Bo pani ma polskie obywatelstwo.
Tak, ja mam polskie obywatelstwo, więc no, jakoś mnie to nie zmartwiło.
A pani jest z tego dumna, czy?
Oczywiście, że jestem z tego dumna.
Aktywistka twierdzi, że jej słowa zostały wyjęte z kontekstu, bo nikomu nie groziła ani nie nawoływała do zamieszek, a przestrzegała przed rozkręcaniem populistycznych, antyukraińskich narracji wyborczych.
W 2016 roku w wyniku takiej antyukraińskiej nagonki biuro naszej fundacji było podpalone. Ukraińskie sklepy były obrzucane kamieniami. Mieszkania Ukraińców, w tym moje, były obpisywane. Wtedy też były wybory, przypomnę dla tych, kto nie pamięta. Dlaczego to się wtedy działo? Wtedy też były wybory.
Centrum Mieroszewskiego zbadało, jaką opinię o Ukraińcach, dobrą czy złą, mają wyborcy poszczególnych partii. Okazało się, że rzeczywiście najgorzej o Ukraińcach myślą wyborcy Konfederacji. Złą opinię o Ukraińcach ma ponad połowa wyborców tej partii, dobrą mniej niż co dziesiąty. Najlepiej o Ukraińcach myślą wyborcy Lewicy.
Najbardziej krytyczny oczywiście elektorat Konfederacji, potem trochę niżej, ale znacznie niżej elektorat Prawa i Sprawiedliwości, potem na tym samym poziomie mniej więcej elektoraty Platformy, Trzeciej Drogi i Lewicy.
Ankieterzy pytali też o to, co zdaniem Polaków w skali od 1 do 10 powinno być najważniejszym zadaniem dla polskich polityków w relacjach z Ukrainą. I najważniejszą sprawą według badanych jest doprowadzenie do pochowania wszystkich ofiar rzezi wołyńskiej. Ważne jest także zaprzestanie upamiętniania przez państwo ukraińskie osób lub formacji odpowiedzialnych za popełnione w przeszłości zbrodnie na Polakach, ułatwienie działania polskiego biznesu na Ukrainie, popularyzacja polskiej kultury i języka polskiego wśród Ukraińców. Dopiero na piątym miejscu pojawia się pomoc Ukrainie w odparciu rosyjskiej agresji.
No mamy kwestię rzezi wołyńskiej, poszukiwania ekshumacji polskich ofiar rzezi wołyńskiej i to wyraźnie jest wskazywane przez Polaków na najważniejsze zadanie.
Ja uważam, że Polacy do tego mają prawo i trzeba im to prawo dać i bardzo dyplomatycznie i szybko rozwiązać ten konflikt, żeby ta przyczyna nie służyła jednym z zaburzeń relacji i budowania pozytywnych relacji między Polską a Ukrainą.
Jednak zdaniem Natalii Panczenko części polityków wcale nie zależy na tym, żeby ten problem rozwiązać.
Ukraina daje pozwolenie na przeprowadzenie ekshumacji. Co robi Konfederacja? Konfederacja domaga się uznania w Ukrainie UPA za organizację zbrodniczą, czy jak oni tam sformułowali. No dobra, i dalej, i dalej, i dalej Polska czegoś się będzie domagać, bo Konfederacja coś sobie wymyśliła. Politycy zbijają sobie na tym kapitał polityczny i budują sobie na tym kampanie wyborcze, a tak nie powinno być. Nie możemy budować kampanii wyborczych na czyichś kościach.
Ta kwestia wywołuje silne emocje i wyraźnie dzieli Polaków i Ukraińców.
Rodzice bardzo często naoglądają się TikToków i Twitterów, nie sprawdzając informacji u źródła, mówią pewne rzeczy. Dzieci to słyszą i rano przynoszą do szkół. Chłopczyk 7-letni przychodził do mamy, bo jest Ukraińcem i pytał: mamo, co to jest Bandera? Bo mnie w szkole wyzywają, a ja nie wiem, co to jest. On nawet nie wiedział, że to kto, a nie co, ale był tak wyzywany przez inne dzieci.
A jest szansa, żeby zlikwidowano pomniki Bandery?
Nie wiem. Wydaje mi się, że na chwilę obecną to nie jest możliwe ze względu na to, jak dużą rolę armia UPA odegrała w tym, żeby Ukraina odzyskała niepodległość.
Duże napięcie w ciągu ostatnich 3 lat wywołała też kwestia ukraińskiego zboża i rolnicze protesty.
Symbolicznie w Ukrainie było to bardzo źle odebrane, że granica jest zablokowana w czasie wojny. A u nas ten temat tego, że mamy do czynienia z zalewem ukraińskich towarów, dla których rynek został otworzony w pełni, mimo że nie muszą spełniać pewnych standardów, które my jako członek Unii czy nasi producenci muszą spełniać.
Moja babcia to po prostu płakała, bo mówiła tak, jakby nie było, z takim ziarnem, z chlebem, który daje nam Pan Bóg, tak nie można robić, dlatego że za jakiś czas może być po prostu głód.
To są emocje, nie nas też policja zrozumie.
Starsi ludzie to naprawdę ciężko to przeżywali. No mi też było takie to trochę tak.
Jak grzech to jest w Ukrainie.
To jest zboże, które było uzbierane pod rosyjskimi bombami, zebrane z potem i krwią, a Polacy mało tego, że to zboże zatrzymali, to jeszcze wysypali na ziemię, deptali.
To my płacimy krwią i swoim państwem, miastami za to, że chronimy was przed rosyjskim imperializmem, więc to my zasługujemy na wyrazy wdzięczności. I gdzieś te dwa światy się ze sobą zderzyły.
Zapytaliśmy Ministerstwo Finansów, ile w sumie jako państwo wydajemy na wsparcie obywateli Ukrainy w związku z wybuchem wojny. To koszty obejmujące wsparcie dla Ukraińców w Polsce, ale także koszty administracyjne, logistyczne, a nawet obejmujące pomoc w zabezpieczeniu dziedzictwa kulturowego Ukrainy. W sumie od 2022 roku to prawie 39 miliardów złotych. Na ten rok zaplanowano kolejnych nieco ponad 8 miliardów złotych.
Ludzie do mieszkań, do domów przyjmowali i uważają w tej chwili, że tu już jest czas, kiedy zająć się sobą. Wszyscy by chcieli normalności. Czas spowodował, że my jesteśmy już znudzeni jak gdyby.
Co to znaczy, że Polacy są zmęczeni wojną?
Widzi pan, ja tego nie rozumiem. Czy to Ukraińcy mogą być zmęczeni wojną? To jest bardziej znużenie. Jest takie poczucie, że niechże to się wreszcie skończy. Daliśmy tyle, ile możemy. Próbujcie teraz, Ukraińcy, jakby trochę zająć się sami sobą. Nie możemy dawać wam wszystkiego, co mamy. Czyli są pewne granice i te granice, wydaje mi się, dla części Polaków zostały osiągnięte.
Maria i Maksym tęsknią za domem, szczególnie za dziadkami.
Już chcą koniec wojny, bo chcą już, żeby ja wrócił, mama, tato.
No tak, wszyscy tęsknią, nie?
Tak.
Oni w Ukrainie też chcą, żeby wojna się skończyła.
Pamiętam jak dzisiaj przytuliłam mamę, mówię, mamo, nie płacz, ja za tydzień wrócę. Nie wiem, ile my tu jeszcze będziemy, rok, dwa, trzy. Maksym już będzie może do tego czasu dorosły.
Niedawno byli w krótkich odwiedzinach we Lwowie. Ona poszła na cmentarz.
Idę do tych moich znajomych, z którymi po prostu uczyłam się w klasie. To jest bardzo wielka taka ból. Po prostu płaczę, no bo prawie wszyscy. Zostało dwoje chłopaków z 10, co ze mną się uczyli, no to jest dużo.
A co z resztą?
A sobie, no, pozabijali. Nie wrócili z wojny, tak? No i to jest straszne, po prostu jak sobie pomyślę, że u każdego zostały dzieci małe, no to ciężko to.
U pani z klasy na 10 chłopaków, którzy byli w klasie, tylko dwóch przeżyło. Taka cena jest tej wojny.
Tak.
2 na 10. To już ostatnia, ale najważniejsza statystyka tego reportażu.
Putin nie zatrzyma się na Ukrainie. Jeżeli dzisiaj nie zrobimy wszystkiego, żeby Ukraina pokonała Rosję i nie zwyciężyła tej wojny tam, to będziemy ryć okopy pod Warszawą. No cóż ja mogę powiedzieć.
Tylko 2 na 10.
Sława Ukrainie!
Cena, której nie da się przeliczyć na żadne pieniądze. Radomir Czarnecki, TVN24.